Chwila napięcia, chwila skupienia. Już tam wychodzi do główki Gorgoń. Wlatuje piłka, gol! Proszę Państwa, Grzegorz Lato. Zagranie na lewą stronę, Andrzej Szarmach sam na sam, gol! Gol! dwa zero! Andrzej Szarmach. Sytuacja, Grzegorz Lato, gol! Tutaj mamy teraz wielką szansę, gol, proszę Państwa. Najbliższym narożniku, gol! Przed, polu, przed polem karnym obrońca Szymanowski, główka, gol! Andrzej Szarmach, proszę Państwa. Zwracanie uwagi. Gorgoń, piękny strzał, gol! Gadocha z lewej strony, piękne wejście i proszę Państwa, uzyskujemy piątą bramkę. Śliczne dośrodkowanie, głowa, gol, proszę Państwa. Znakomite zagranie, Szarmach główką, gol! Czyżby powtórzył tę samą historię? Nie, deyna, cudowny strzał, gol! Gol! Wspaniała akcja!
Długo ustawia koło żółtej chorągiewki piłkę. I proszę Państwa, prowadzenie dla Polski.
To idzie teraz Lato, wjeżdża na pole karne, proszę Państwa, gol! Grzegorz Lato, siódma bramka na Mistrzostwach Świata. Z lewej strony Lubański teraz uderza tą piłkę mięciutko, daje, jest gol, proszę Państwa, Lato! Grzegorz Lato. Tą piłką strata deyna w lukę na lewą stronę, rozpoczyna rajd teraz. Lato po prawej stronie, Boniek, gol! Odbita piłka, jest odbita piłka, piękny strzał, gol, cudowny gol, proszę Państwa. Coraz bliżej pole karne, strzał, gol! Wspaniała bramka Zbigniewa Bońka. O, strata piłki, Lato, pole karne, dośrodkowanie, szansa, gol! No nareszcie. Lato, Lato, Boniek, wejście w pole karne, Lato jest tam, bronią się Brazylijczycy. Strzał, gol! Szansa, Kupcewicz, proszę Państwa, Smolarek sam na sam, gol! Gol, proszę Państwa, wreszcie! Z lewej strony ma, proszę Państwa, gol będzie, będzie, gol jest!
Mocno rozrzedzony. Kupcewicz, świetne zagranie. Buncol po ziemi, gol trzeci! Zbigniew Boniek. Chodzi Buncol, świetnie przepuszczenie piłki. Andrzej Buncol, krótko do Bońka. Boniek do Buncola, cudowna akcja! Gol! Gol, proszę Państwa! Buncol i właśnie Lato. Lato! Proszę Państwa, gol! Doskonale znajomi, Lato do tyłu, do zagranie, gol! Zbigniew Boniek! Zmiana kierunku. Kupcewicz, krok na lewą stronę, główką do Bońka, Boniek, gol! Smolarek, Lato, kółeczko i proszę Państwa, trzecia bramka wisi w powietrzu. Jest! Trzy bramki! Polska, Belgia trzy zero! Szarmach, słupek, gol! Pierwszej połowy wysoka piłka, gol! Gol, proszę Państwa! Karnego. Świetnie, gol! Wreszcie Kupcewicz! Aj, to jest radość, proszę Państwa!
trzydzieści metrów będzie wrzucenie, nie ma spalonego, Smolarek, teraz, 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 teraz! Ja, jest, jest, zaczął Włodzimierz Smolarek!
Gol! Ładny początek!
Bardzo ładny początek, dośrodkowanie.
Żurawski lewą stroną. Ma tam Krzynówka na polu karnym, jest Krychowicz! I ma! Ale to odpowiedź Polaków! Szczególnie w pierwszym meczu. trzy zero!
Marcin Żewłakow! Fantastyczne dośrodkowanie Koźmińskiego.
Na pole karne gol! Bramka! Okazja dla Polaków. I dwa do zera, Bosacki, drugi gol!
Taka zmiana, która jeszcze nie mogła być dokonana. Gol! Grzegorz Krychowiak!
Uwaga! Gol! Gol! Jan Bednarek, on zdobywa pierwszą bramkę w tym meczu.